Witam widzów i słuchaczy moich opowieści historycznych. Dziś przeniesiemy się do Wielkopolski czternastego wieku, w czas, gdy jedno miasto stanęło na drodze czeskiej nawałnicy, maszerującej na pomoc Krzyżakom pustoszącym Kujawy. Wrzesień tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku. Na pergaminie roczników traskich w tysiąc trzysta czterdziestym roku zapisano słowa:
In translatione Beati Stanislai Rex Poloniae pugnavit, cum cruciferis apud Płowce et vicit eos.
W dzień przeniesienia relikwii świętego Stanisława król Polski stoczył bitwę z Krzyżakami pod Płowcami i zwyciężył ich.
dwudziestego siódmego września tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku. Poranna mgła rozłożyła swój ciężki, srebrzysty całun na wilgotnych polach Inowrocławia. Ziemia parowała po nocnym chłodzie, a nad zaroślami unosiły się mleczne opary, tłumiąc dźwięk i zacierając kształty. Leśny trakt wiodący z Radziejowa ku Brześciowi zaroił się od zbrojnych. Szeregi krzyżackich knechtów posuwały się naprzód ociężale, z trudem ciągnąc za sobą tabory. W żelaznym brzęku i skrzypieniu kół mieszały się przekleństwa i tępy stukot drzewców kopii. Tabory grzęzły w błocie, wilgoć przenikała pod kolczugi. Z oddali słychać było ujadanie psów i krakanie wron. Wojska zakonu kierowały się ku wsi Płowce. Tam miało dojść do spotkania z polskimi chorągwiami. Krzyżacy nie wiedzieli, że w tej mgle, na tych cichych polach, historia zapisze jedną z najkrwawszych kart wojny roku pańskiego tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego. Na równinach pod Płowcami starli się rycerze Władysława Łokietka z Krzyżakami. Stal uderzała o stal, tarcze pękały. Na polach unosił się pył i dym, a powietrze przesycał zapach żelaza i potu. Bitwa była nierozstrzygnięta, ale niosła nadzieję. Polska pokazała, że potrafi stawić czoło potędze zakonu.
Jednak wojna się nie skończyła. Gdy Łokietek leczył rany swoich wojów, nad Wielkopolską zawisła nowa groźba. Od południa ruszyły wojska króla Czech Jana Luksemburskiego. Poznań, drugiego października tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego roku. W ratuszu miejskim rozbrzmiewały rozmowy rajców.
Panie, wieści spod Inowrocławia. Król walczył z Krzyżakami.
Król uległ czy zwyciężył?
Nie wiemy, panie. Bitwa była sroga, ale kupcy mówią, że od południa ciągną jakieś kupy zbrojnych.
To na pewno Czesi Luksemburczyka. Trzymajcie strażę w dzień i w nocy, wypatrujcie heretyków.
Noc z czwartego na piątego października. Na murach Poznania czuwały straże. Mgła opadła z rzeki.
Nadciągają! Czesi idą!
Czeski dowódca z czarną brodą zsiadł z konia i spojrzał na miasto. Poznań. Zitra bude to to miasto nasze. W mieście biły dzwony, kobiety i dzieci gasiły pochodnie w domach. Na Ostrowie Tumskim kanonicy modlili się o cud. Rankiem piątego października mgła spowiła Dolinę Warty. Na wzgórzach pojawiły się wojska czeskie. Szeregi kopii, proporcje z lwem i krzyżem, a za nimi ciężkie trebusze. Mieszczanie chwycili za kusze, rycerze wielkopolscy ustawili się przy bramach. Na murach rozstawiono smołę i kamienie. Pierwszy szturm nadszedł z południa. Czesi ruszyli z drabinami od strony południowej, ale spadł na nich deszcz bełtów i kamieni. Obrońcy wylewali smołę, rzucali żagwie. Kto wspiął się na blanki, ginął. Wieczorem król Jan rozkazał podpalić bramę wrocławską. W ruch poszły beczki ze smołą i tarany. Głuche uderzenia rozbrzmiewały po całym mieście. Kiedy płomienie buchnęły spod wrót, mieszczanie wylali na nie beczki z wodą i rozgrzanym piaskiem. Brama ocalała. Noc przyniosła śpiew obrońców i jęki rannych. W obozie czeskim zapanował gniew. Następnego dnia Luksemburczyk kazał wznowić szturm. Machiny biły nieprzerwanie, tarcze pękały, kurz zasnuł horyzont, a mury Poznania wciąż stały. Według Jana Długosza Czesi spalili przedmieścia, a Poznań ocalał. Miasto nie upadło. Długosz zanotował.
Król Jan zrozumiał, że Łokietek zbiera swoje siły. Obawiając się kontrataku, nakazał odwrót.
W rocznikach praskich zapisano:
Król czeski Jan obległ Poznań, lecz go nie zdobył.
Poznań obronił się. Plan podziału Polski między Krzyżaków a Czechów rozpadł się. Łokietek mógł kontynuować walkę o jedność królestwa. Oblężenie Poznania nie doczekało się sławy jak Płowce, a przecież tu na murach dawnej stolicy Piastów rozegrała się jedna z najważniejszych bitew o polski opór. Wyobraźcie sobie ten obraz: dym, ogień, huk machin, mieszczanie na blankach, król Czech w gniewie. To właśnie w takich chwilach rodziła się legenda miasta. Jak sądzicie, gdyby Poznań padł w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku, czy historia Polski potoczyłaby się inaczej? Podzielcie się swoją opinią i komentarzem. Jeśli doceniacie tę podróż w przeszłość, możecie wesprzeć kanał symboliczną, wirtualną kawą. Dzięki Wam mogę odkrywać kolejne zapomniane rozdziały naszej historii. Zapraszam również do obejrzenia serii Zapomniane Bitwy. To cykl opowieści o starciach, o których nie przeczytacie w szkolnych podręcznikach, a które przypominają o triumfach polskiego oręża. To historie, które warto pielęgnować w naszej pamięci. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.